Witamy w najstarszym uniwersyteckim mieście Polski, w Krakowie, duchowej i kulturalnej stolicy kraju. W mieście, gdzie w zabytkową architekturę, historię i tradycję wplata się nowoczesność współczesnej nauki i żywioł 130-tysięcznej rzeszy studiującej tu młodzieży.
Witam Państwa na Wydziale Elektrotechniki, Automatyki, Informatyki i Elektroniki. Na wydziale, który jest postrzegany w uczelni Akademia Górniczo-Hutnicza jako wydział największy.
Wydział Elektrotechniki, Automatyki, Informatyki i Elektroniki Akademii Górniczo-Hutniczej zajmuje wysoką pozycję w rankingach krajowych i zagranicznych. Wydział oferuje następujące kierunki kształcenia: automatyka i robotyka, elektronika i telekomunikacja, elektrotechnika, informatyka, informatyka stosowana oraz inżynieria akustyczna. Kadra naukowa przenosi na grunt dydaktyczny bogaty dorobek naukowy i badawczy, w wyniku czego studenci otrzymują aktualną wiedzę w danej dziedzinie. W ramach wydziału działa 8 katedr prowadzących szeroką działalność dydaktyczną i różnorodne badania naukowe. Katedra Automatyki należy do największych w kraju akademickich jednostek dydaktyczno-naukowych. Dorobek naukowy katedry obejmuje zarówno rozwój badań teoretycznych, jak i aplikacyjnych z zakresu automatyzacji procesów przemysłowych, zastosowań informatyki w medycynie, inżynierii biomedycznej i w systemach wizyjnych, zastosowań informatyki w sterowaniu i zarządzaniu procesami produkcyjnymi. W tym celu utrzymuje bliskie kontakty i współpracuje z innymi politechnikami w kraju oraz z uniwersytetami zagranicznymi. Katedra Automatyki Napędu i Urządzeń Przemysłowych jest jedną z najstarszych jednostek badawczo-dydaktycznych wydziału. Jest ona ważnym centrum kształcenia i badań naukowych w dziedzinie jakości energii elektrycznej, sterowania inteligentnymi budynkami, energoelektronicznego napędu sterowania cyfrowego oraz automatyki obiektów przemysłowych. Katedra znana jest ze współpracy z przemysłem, co owocuje licznymi pracami badawczo-aplikacyjnymi realizowanymi również poza granicami kraju. Pracownicy katedry są członkami komitetów naukowych prestiżowych międzynarodowych konferencji.
Katedra Elektrotechniki i Elektroenergetyki prowadzi działalność w dwóch głównych obszarach badawczych. Pierwszy z nich to zagadnienia teorii nieliniowych obwodów elektrycznych, analizy i zastosowań komórkowych sieci neuronowych, analizy pola elektromagnetycznego, a także budowy i eksploatacji ogniw paliwowych. Drugi obszar to zagadnienia wytwarzania, przesyłu i rozdziału energii elektrycznej w aspekcie problemów technicznych, ekonomicznych i ekologicznych eksploatacji w elektroenergetyce.
Profil działalności naukowo-badawczej Katedry Elektroniki obejmuje problematykę związaną z szeroko rozumianą elektroniką, począwszy od jej podstaw fizycznych i nowych technologii, w tym technologii mikro- i nanosystemów, przez teorię, projektowanie i testowanie układów, urządzeń i systemów elektronicznych, aż po zaawansowane algorytmy analogowego i cyfrowego przetwarzania sygnałów oraz ich sprzętową realizację. W katedrze powstają wysoce specjalistyczne urządzenia stosowane w aparaturze biomedycznej, które uzyskały najwyższe oceny na Światowej Wystawie Wynalazków, Badań Naukowych i Innowacji w Brukseli. Katedra Informatyki jest jednostką edukacyjną i naukową prowadzącą badania w zakresie nowoczesnych technologii informatycznych. Główne kierunki badań naukowych i działalności dydaktycznej katedry związane są z problematyką systemów rozproszonych, takich jak usługi oraz sieciowe środowiska integrujące, pracujące w infrastrukturze gridowej, systemy łączności radiowej i bezprzewodowej, wysokowydajne systemy komputerowe, algorytmy równoległe oraz systemy agentowe. Jednocześnie pracownicy katedry są aktywnymi członkami krajowych i zagranicznych towarzystw naukowych i biorą udział w organizacji licznych konferencji naukowych. Działalność Katedry Maszyn Elektrycznych koncentruje się na wybranych problemach konstrukcji maszyn elektrycznych prądu przemiennego, łącznie z optymalizacją wielokryterialną. Oprócz badań o charakterze podstawowym w katedrze opracowano i wdrożono w przemyśle m.in. specjalne skomputeryzowane układy pomiarowe do badań maszyn prądu przemiennego. Prowadzone są również badania mające na celu opracowanie nowych konstrukcji maszyn w związku z pojawieniem się nowych materiałów, np. magnesów stałych. Jako jednostka dydaktyczna Wydziału Katedra Maszyn Elektrycznych przygotowuje wysoko wykwalifikowaną kadrę inżynierów, specjalistów w dziedzinie eksploatacji silników elektrycznych. Działalność naukowo-badawcza Katedry Metrologii obejmuje wszystkie kierunki badań rozwijane współcześnie w ramach specjalności metrologia elektryczna. Szczególna koncentracja prac badawczych dotyczy jednak kilku wybranych kierunków, które można zdefiniować wspólnym tytułem: modelowanie matematyczne, badanie symulacyjne, projektowanie i budowa systemów pomiarowych oraz ich elementów, przeznaczonych zarówno do zastosowań przemysłowych, medycznych, a także laboratoryjnych. Interdyscyplinarny charakter metrologii znajduje swoje odbicie również w dydaktyce.
Katedra Telekomunikacji jest ważnym ośrodkiem kształcenia studentów i badań naukowych w dziedzinie technik telekomunikacyjnych ze szczególnym uwzględnieniem sieci dużych szybkości i usług. Pracownicy katedry są konsultantami operatorów, producentów sprzętu i oprogramowania, a także instytucji regulacyjnych w Polsce i za granicą. Są także zapraszani do recenzowania projektów europejskich oraz uczestniczą w redagowaniu renomowanych czasopism naukowych. W zakresie dydaktyki katedra uczy tego, co najnowocześniejsze na świecie w dziedzinie telekomunikacji, a część zajęć i studia doktoranckie fakultatywnie prowadzone są w języku angielskim.
Zachęcam młodych ludzi do tego, żeby podjęli trud studiowania na naszym wydziale, bo ten trud się po prostu opłaca. Dyplom ukończenia Wydziału Elektrotechniki, Automatyki, Informatyki i Elektroniki daje gwarancję dobrego zatrudnienia.